Dziś będziemy grali w Minecraft.
Ty jeszcze tam nie Za mało oczy są.
Próbujemy zdobyć żelazny lub diamentowy set.
No to są małe oczy, są tak. Czekajcie, kurde.
Spróbuję to zrobić w 10 minut, więc nie wiem, czy się uda.
Aha, bo ja czekaj.
Nagrywam to z telefonu,
Po prostu jestem za niska.
więc gdzie mój nick?
Głupek. Głupek. Dobra.
I spróbuję zdobyć, no jak mówiłem, to spróbuję zdobyć
To jest takie coś. Biurek. To zobaczymy. Może gdzieś to dobrze zrobię.
diamentowy lub żelazny set.
I to jest jasne teraz.
Teraz będziemy się kopać do kamienia.
O, takie no. No idealnie.
Jakbyście widzieli, to gram na Blazing Packu, bo nie mam kupionego Minecrafta.
Pięknie, to już musimy poprawić.
Ale o, żelazo od razu mamy.
O Jezu, o Jezu, z tym już jest problem.
To sobie za chwilę wykopiemy.
Za ciemne, za jasne, nie wiem już. Ja takie ładnie robię, takie tylko.
Gram na wersji 1.16.5.
Okej, tym się nie przejmujcie, ja to zrobię.
Tutaj szybko sobie zrobimy kilofik kamienny, potem siekierkę.
O Jezu, o Jezu, Jezu! Jeszcze bardziej.
Szybko się skopiemy.
Takie coś.
Muszę wziąć blok, bo chyba będzie o jedno za mało.
Gdzieś. I biorę sobie oto moje coś, co nie wiem, jak to się nazywa.
Więc tutaj się jeszcze skopiemy po żelazo.
Kaptur.
Tu jeszcze jest tak to.
Jest no gdzieś. Wiesz.
Na 1.16.5. O, i węgiel jeszcze mamy. To od razu sobie przepalimy, bo jeszcze będę miał piecyk.
Trzeba to. No gdzieś tak. Gdzieś dłuższe to musi.
A jakbyście słyszeli, to moja siostra tam też nagrywa na YouTube.
Tylko że nie chcę, żeby było aż takie duże.
Polecam jej kanał.
No gdzieś tak.
A jak twój kanał się nazywa?
Nieważne, gdzie?
Na YouTube.
A gdzie jest? Tutaj?
No.
Nie wiem. Przecież ty mi to robiłeś.
A.
No logiczne trochę, debilu. Ale nie mam nic na razie dodanego.
No tak, to polecam kanał jeszcze mojej siostry. A muszę jeszcze zejść tutaj.
Przecież tu nic nie dodałam.
Ale polecam tak, żeby widzowie obejrzeli.
Na telefonie jest... Jak na moim telefonie już na.
Tosia Podłoga 634. Polecam kanał na telefonie.
Tak, FBI cię, są piękne, są ładne.
Filmy nie są ładne, ale...
Czasem trochę niektóre się.
Dobra, nagrywaj u siebie trochę.
Dobra, nagrywam, nie dobra, nie chcę tutaj tego mówić.
Teraz widzowie będziemy przepalać złoże z żelaza. Chciałem powiedzieć już złota.
Gdzieś. Ja nagrywam, jak robię to.
To wyrzucę.
Ja chcecie zrobić, żeby zrobiła...
Tutaj. No, sadzonkę brzozy.
Żeby nagrała grę, jak robię rzeczy w Minecrafcie, to chcieć.
Dzisiaj spróbuję jeszcze zrobić domek.
100 tysięcy łapek w górę. No, proszę was. Ja nie wiem, czy to ma być. Czy dalej ma być.
Więc, o Jezu, skończyłem.
Gdzieś. No, czyli jest dobra.
No, no ale a, gdzie? Nie mam.
Czekaj, bo tu jest to.
Czego?
Dobra. Tu mamy już 3 żelaza, bym mógł zrobić diamentowy.
Na telefonie możecie wbijać. Telefon stary kosztuje 100 tysięcy.
Ten i... Oła, walnąłem się o komputer, komputera.
No, mam stary telefon.
I w poprzednim odcinku, w następnym odcinku pokażę wam, jak mieć tekstury pak Assassino, bo ja tutaj mam go.
Ale ja to tak wbijajcie wbijajcie. Błagam.
Się nie renderuje, zobaczcie. Tutaj X-ray tam z kolegami gram, to oszukuję.
Dobra, jakieś takie coś trochę trzeba.
Assassino i tak palec Assassino 30 mi się to nie renderuje.
Takie coś.
Na starszej wersji, ale używam go.
Dobra, teraz ubieramy ubranko, będzie najlepsza.
No, to jest taki. Tu trochę drewna zbuduję, wezmę.
To będzie piękne. Ja sobie biorę takie coś. Spodnie takie coś zostawię, więc to jest nieważne, to nic nie muszę.
No, zbieram troszkę drewna, żeby mieć potem na...
Sobie biorę sobie taki czarny, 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 czarny.
Pójdę do więzienia, Boże.
Idziemy do przodu, do przodu, do przodu, do przodu, sypsej.
Do jaskini. Właśnie. Mamy kwiatki.
I tutaj mamy takie krótsze, więc sobie biorę.
Mamy krówkę, musimy wziąć i walnąć go.
Takie, no, takie narzucenie. Biorę sobie takie bandaże.
O Jezus. O Jezus, trafić widzowie, nie umiem.
No i na szybko sobie do przodu, żeby sukienkę dobić. I sobie sukienkę.
Jest taka skóra nam wypadła.
Dobra, jestem chłopcem, taki jestem chłopem.
Gdzie ta krówka była? Widzowie. Tu jest.
Jestem chłopem, tak?
Ktoś może mi też wejść do pokoju, mama.
Jestem pierwszym i najlepszym. Nie, to nie to
Bo tata jest w pracy.
Nie.
Więc...
Ja to dzień...
No tutaj mamy biom zimowy, kolejne kwiatki.
Nie, to ja to biegło, nie, to jest za takie fajne.
O!
Ja to dzień
Ten wezmę 2, bo 18 mam.
I kiedy twoja mama się wkurza, jak nagrywasz, a ty? Wyginasz miało ciało. Wyginasz miało ciało. Zajebiste. I nie wiem, czy ja to dobrze ustawiam. Dobra, po prostu podłużę.
Mam. To teraz spróbuję szukać jakiejś jaskini dużej, żeby wykopać żelazo.
I to po A. Takie coś.
Tu możemy sobie sprawdzić.
A niech będzie takie. A to się skapie. A dobre nawet nie.
Ale nie wiem czy... Oj, widzowie, szkielet, chyba zginę. Oj.
No gdzieś.
O! Może swoim jeszcze jakiegoś pieska.
A to miało być wyżej chyba.
Albo nie będą serię z Minecrafta jak gram, i nie przejdę smoka.
Przepraszam. Czekajcie, bo muszę ten bo muszę ten ser.
Też poza odcinkami chyba będę grał jeszcze na tym serwerze.
No.
O, żelazo właśnie widzowie mamy.
Ja tutaj no, dobra, kartę.
Ile żelaza trafiliśmy? Muszę szybko wziąć, żeby zombiak nam nie ukradł.
Jeżeli stał się mały problem, bo żygałem.
Oj, spadam do zombiaczka.
Tak, żygałem.
Tutaj bo jest tylko 5 żelaza.
Nie kłamie. Kurde, a
O, więcej nie zauważyłem go.
tak to się stało.
Widzieliście widzowie? Teraz szybko muszę walnąć. Oj, nie trafiłem znowu.
Mogę
A ja mam cela.
No, żartuję.
No to jest dalej, ale ja chcę sobie pozbierać żelazo.
A, to są biała. Debil ze mną, debil.
Jest tutaj.
O Boże, debil.
Wezmę troszkę tego brzozowego i zakryjmy to, żeby nie spadło. O Jezus, nie spadło nam.
I chyba mi się wydaje, że nie, już tak musimy ładować.
Woda nam nie spadła, ale tak spadła.
A nie.
No tak, położę dużo.
O, ja.
Czekajcie, widzowie. Inny pomysł.
Ale zawsze będę
No chodź. Jezu. Och, i mam 8 żelaza. Teraz muszę wyjść z albo tam pójdę dalej.
Ale nie. Była taka.
No i zginę mięso.
Ja sobie bandaże. Nie bandaże.
Tutaj muszę się teraz podbudować.
Jak ja się układam? To dla was jest pytanie. Takie skiny są bardzo ładne, ale zawsze
Szybko, nie wiem, czy tam żelazo nie będzie wyjść.
tak, ja takich nie wolę robić, ale
O, kolejne żelazo. Widzowie. Jeszcze więcej żelaza. Odcinek może mieć 20 minut, zanim ja zdobędę cały secik.
zostawiamy sobie
Zróbmy, że
gdzieś tyle. Czy mogę?
żelazny, bo będę musiał przesyłać ten filmik z
Nie, tyle. Z i
2-3 dni. A nie chcę tego, więc na 10 minut zakończę, ale 7:30, więc szybko, Jezus, szybko wychodzę.
Nie, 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 wait. Nie, nie. I teraz jak zobaczę, jak to sobie ten jest chyba 1, 2, 3, 4, gdzieś tyle.
Przepalę wszystko i zakończę chyba filmik.
Wezmę sobie to.
Nie będę go już wstawiał.
Nie bierzemy dużego, bo to jest nieprzydatne.
Jeszcze zrobię do tego jakąś miniaturkę z
Więc to zły.
Prawa kanapa. No weź to przepalę. Przepalę to, zakończę filmik, zrobię jakąś miniaturkę jeszcze do tego. I będzie wszystko spoko.
Nic nie co?
Pozbieram drewna na kolejny odcinek, żeby zrobić sobie bazę.
O, no. Nie.
O, creeper.
10.
Jeśli mi się wydawało, bo creeper się na moich oczach zrespił.
Zły, bo to jest. O Jezu! O Jezu, o Jezu! Ja pierdzieli. Dobra, 1, raz, 2, 3, 4.
Właśnie, no tutaj mam drewienka troszkę, 33, na spokojnie.
Money. Money, money, money. Ja mam dolar.
10, dobra, to się przepali.
Żeby to było większe, chociaż taka cena.
Albo dobra, zakończmy już ten filmik, widzowie.
Ale nie, muszę sobie coś wymyślić.
Papa, mam nadzieję, że wam się spodoba, więc elo.
Muszę.